Czyli mamy szansę jeszcze, no nie przegrać.
Dobra. Duża ilość med. Yy, teraz tak, oni robili prawo, lewo?
Oni grali Cepelina, tak jak mówiłem ci.
Prawo. Okej, dobra.
Konie środek?
Yy, koniami tak. Chieftainami tu sobie gracie ostrożnie, pasywnie, tak, nie agresywnie zbytnio.
Tak jest.
Yy, batem, spotujesz tylko to, leciutko, batem partyzant. Wszystkie medy na tą stronę, żeby nie dało rady spotnąć ich, tak? Jak najbardziej przy tym. Yy, dwieście sześćdziesiąt dwa siedem siedem też gramy tu, tak? Yy, E B R M, yy, spod, spotniesz mi tu, te rejony.
Tylko taki ten, podpowiedź taka drobna. Tu to jemu chodzi, żebyście grali od tej strony, mieli osłonę od medów.
Generalnie chłopaki, to tutaj są takie fajne górki, na których można się...
I od razu się sfokusujcie tutaj.
Żeby lighta, lighta.
Wszystkim. O!
Light, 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 light.
E B R-a.
Nie wiadomo, czy oni się od razu na ciężkie nie wyleją, może tak być, że nasz...
Ale jak ciężkie zagrają od prawej strony, to będą mieli, nie wyleją się. To spokojnie.
No, nie ma najmniejszych szans zbytnio.
Tutaj się nie...
Eee, medy tu jadą, medami będziecie mieli medy. Dobra, eee, nasze mo dwa mobilne chateki przelewamy się tutaj do nich. Co tam jest z tym? Tomasz.
Łapać przestrzał.
Eee, Chieftainami, to się sfokusujcie jak da radę, tak? Eee, batem, tam se spotnij, co tam się dzieje.
Nalot gotowy, jak coś.
Okay. Eee, nie,
Jakbyście poświecili...
Dobra.
Pchajcie się tak tymi medami.
nie, tak.
Nie pchajcie się medami, zgrupujcie się. Jakby poświecili, jakbyście poświecili większą ilość medów, ja bym ich tam nalotem mógł.
Pójdzie piękny nalot, dokładnie. Tu jest L T E C, świetnie. E B R, konie, S T V.
Z tyłu mają S T L V.
Dobra, spoko.
Może nalotem tego Steve'a?
Już, już idzie w niego, spokojnie.
Czy oni nie zrotują medami zaraz.
Kurwa, uciekł, no.
Dobra, dobra, spoko. Spoko. Eee, <laughs> I my panowie, panowie wszystkimi będziemy musieli to ogarnąć, tak? Jakoś ostrożnie.
Mój
To macie dużo medów, jakbyś nalot puścił na te obiekty, coś takiego.
Mamy, mamy... Nie mamy już nalotu.
Nie ma, na streeta poszedł, zdążył się wycofać.
Eee, masz, Robert, tutaj wrzutę?
Tak, ja to wrzucę, tylko musicie poczekać.
No to, to wrzucaj. To mamy trochę czasu. Mamy osiem minut. Eee, panowie, pamiętajcie o nalotach ich. Co oni mają.
Trif. Wycofał się.
Też to tego nie naszego Ebera.
Dobra.
Luzik.
Pięknie.
Dzięki.
Aj, peskę wjechałeś, sorry.
Ja tą na medy może, czy... czy...
Dobra, czekaj. Eee, ty, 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 ty. My panowie medami wszystkimi musimy się zgrupać i bardziej to agresywnie grać, to nie?
Weźcie tutaj do, niech tu chieftain ci podejdzie dołem jeszcze i wlejecie się wtedy dopiero.
Ale musicie chłopaki to zabić, po prostu wjechać, zmieść to tutaj.
Dobra. sto czterdzieści na daleko, panowie. sto czterdzieści na daleko.
T K D?
Brawo!
Nice, nice, nice. Panowie, my musimy to ogarnąć, tak? Mamy przewagę czołgu.
Pomożesz mi tym, z tym obiektem? Tutaj na zamku?
Dobra. Panowie, musimy w to wjechać.
To jak, wjeżdżamy czy nie?
Tak, tak, wjeżdżać, wjeżdżać, wjeżdżać. Go, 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 go. Kończyć czterysta trzydzieści U. czterysta trzydzieści U. Szybko kończyć, kończyć. sto czterdzieści.
Będzie wyjeżdżał.
sto czterdzieści.
Około od góry się bierze.
To pomóż!
Jadę.
Dobra, świetnie. Kolejna sto czterdzieści.
Fokus na koniu.
Lecę.
Ja już pomogę koniom, spokojnie.
Dobra, zabili mnie.
Świetnie, jeden.
A. Dobrze.
sto trzydzieści trzy.
Zamykajcie ich medami, szybko zamykajcie ich tutaj.
zamykajcie.
Szybko, szybko.
S T V trzeba ogarnąć. Dwa medy niech się cofną żeby pomóc im tu.
Cofnij się, e, cofnij się.
Bo środek padł, chłopaki, nie? Środek padł.
Dobrze, dobrze, spokojnie, oni są w dupie troszeczkę teraz.
Dobra, spoko. To jest,
Tak.
Oni muszą się wrócić.
że, że, Że się wyrażę, dwukrotna przewaga H P. Jed, jednym medem po artę poleć.
Tak jest.
Ale to będzie...
Albo E B.
Ej, ty, ale ta ich tutaj stoi. Tu prawdopodobnie.
Kurwa.
Chłopaki, to nie rozjeżdżajcie się jak dupy, tylko wiecie, zgrupujcie się, nie? Bo to jeszcze nie jest wygrana bitwa.
Macie artę, a, <laughs> jeden hajek.
Super konie na podobijanie są.
S T V.
S T V sobie real
E B R jedzie po naszą artę.
Jadę pomóc sobie ten arcie.
Okay. My panowie, o.
Za chwilę mnie wyświeci, więc zginę, ale spokojnie.
Robert.
Panowie,
Jeszcze mnie widzi, już mnie widzi. <laughs> Była...
Chodź Tomasz.
Lokomotywa na górze masz.
O, tam, lo, lokomotywa. Brawo, jeszcze jeden koniec na dobicie. Sto,
On na fermie będzie.
sto dziewiętnaście H P ma koniec. Dobra, obiekt czterysta trzydzieści Hugo dobije.
Nice.
Dobrze. Zostały dwa czołgi.
Włączam turbo, jadę po nie.
Brawo.
Został E B R. Im szybciej go zabijemy, tym więcej czasu na kolejne bitwy.
Cinam go.
Drugiej.
Może kapa będzie szybciej.
Tak na przyszłość, chłopaki. Jak tutaj jadą nasze medy, nie, to wszystkie czołgi ciężkie muszą grać od tej strony. Zawsze Od tej strony.
tak.
Nie możecie się przelewać coś tam, bo, bo wyłapiecie od tej strony. A znowu odwrotnie, jak się gra tak samo. Jak oni grają tutaj, to trzeba uciekać z tej strony.
Brawo,
Bo jest, tam jest przestrzał taki, że...
G G.
Szkoda nalotu, bo street się przestawił, nie? Tak to jakby street schodzi na raz najczęściej.
Zwycięzców się nie rozlicza.
Aj, skurczybyk. A, D P M, no tak. <coughs> Ech. Niech mi tylko zmieni ustawienia. No, fajna mapa.
Znowu ta sama?
No.
To za, za, za tego, za, zaszalej składem. Zrób miszmasz. Inaczej.